Jest takie znane powiedzenie, amerykański sen. Ja swój sen wyśniłam o mojej ukochanej Legii. Mnie się zawsze rzecznik kojarzył z taką osobą, która jest bardzo niesympatyczna, zamknięta.
Ekstra. Żelek! To wszystko?
Myślę, że rzecznicy prasowi mają taką łatkę przyklejoną do siebie, ale uważam, że jest to błędnie przyklejona łatka. Dzień meczowy jest taką jedną wielką niewiadomą. Nieprzewidywalność jest to coś e, najtrudniejszego, ale też chyba najpiękniejszego w tym wszystkim.
Mamy dzisiaj sytuację awaryjną, ponieważ w przedmeczowym studiu miał być Jacek Zieliński. Mamy zastępcę w postaci Jankiego Astiza. Iñaki, bądź proszę o siedemnastej, gdzieś tutaj w okolicy strefy ustawiania. Dobra? Dobra? Możesz być w tej bluzie, bo to dobrze wygląda. Tutaj zaczyna się tak naprawdę praca dziennikarza w dniu meczu, ponieważ tutaj odbieramy akredytację. Miałam okazję na przykład pracować podczas Euro, gdzie Arsene Wenger, który nie miał ze sobą odpowiedniej legitymacji, został niestety odesłany z kwitkiem, więc każdy dziennikarz musi się wylegitymować. Dzień dobry, dzień dobry. Przyjdę po trenera, tak jak zawsze. Trener Vuković jest takim trenerem, który, który nie mówi banałów i często, często jego wypowiedzi są cytowane. Jest to trener, który mówi, mówi ciekawie i, i macie to dziennikarskie mięso. Dziękuję, trenerze. Mamy dziecięcą eskortę. To jest wielkie przeżycie dla każdego malucha. Wielkie, fantastyczne. Zawsze przed meczem trwa dyskusja, kto z kim wychodzi. Na końcu jest losowanie. Właśnie stadion zadrżał i zazwyczaj jest tak, że to jest znak, po którym rozpoznaję, że padła bramka.
Ja mogłam sobie założyć, że będę cały mecz oglądać ze stanowiska obok spikera na murawie i ekscytować się meczem. Natomiast na przykład dostaję za chwilę telefon, że nie działa winda, która wwozi dziennikarzy, więc muszę iść i z panem, który reperuje, razem z nim reperować tę windę.
I jest dośrodkowanie piłki po kombinacyjnym rozegraniu rzutu rożnego. Piłka spadła prosto na głowę Kante.
Widzicie, tak rzecznik ogląda mecz. Właśnie tak wygląda mecz.
Jesteście w bardzo dobrym miejscu, o bardzo właściwej porze, ponieważ tu jest człowiek, który jest prawą ręką i bez niego po prostu y, moja praca nie miałaby najmniejszego sensu. Jest to Bartosz Zasławski, który też przez moją nieobecność e, pełnił funkcję rzecznika prasowego. Poza Bartkiem w naszym biurze prasowym jest też Madzia, która jest bardzo ważną osobą. To jest nasza złota ekipa Bartek, Madzia. E, co mogę jeszcze powiedzieć?
Dla, dla nas prawdziwy mecz często zaczyna się po ostatnim gwizdku.
Tak.
O dziewiętnastej trzydzieści trzy trener do łączenia, damy radę?
T V P prosi jeszcze w szok.
Ja jestem takim łącznikiem. Muszę z jednej strony zaspokoić um, i, i oczekiwania piłkarzy, jak i oczekiwania mediów.
Ja bym chciał sekantę po meczu. Zaraz do transmisji.
Dobra. A, ale zaraz jak będzie schodził.
Zawsze chcę, żeby znaleźć jakiś odpowiedni e, kompromis, co, co, co bywa trudne.
O kurde. Siedem! Ale... Wow! Jarek! Jarunia! Dobra, bo byśmy piętnaście strzelili. Come on, start! T V, T V! Wchodzimy do mix zony, czyli miejsca, które zawsze budzi kontrowersje, dlatego że i piłkarze nie za bardzo lubią tutaj przychodzić po meczu, udzielać wywiadów. Michał, masz dzisiaj mix zonę. Dobrze zagrałeś, musisz iść. A dziennikarze zawsze oczekują, że tych piłkarzy będzie najwięcej i oczywiście, że będą mówić e, same fajne i ciekawe rzeczy. You have mix zone today also. You know why? Not my fault you scored. Jesteśmy w sali konferencyjnej, e, czyli miejscu bardzo wyjątkowym i nawet moja osoba jest zawsze kojarzona właśnie z tym miejscem.
Tutaj miała miejsce ta słynna konferencja z trenerem Probierzem, który powiedział, że
Whisky przyjadę do domu i sobie pier... bo chyba to zostało.
z trenerem Smudą, który powiedział, że Głowacki to nawet
Cegłę czy kamień, to on zagłówkuje, nie kalkuluje.
to też jest taki dodatek do mojej pracy.
Tak, trenerze, możemy iść. Gratuluję. Musisz każdą bramkę omówić. Idziemy po północy. Proszę, trenerze. Jest takie powiedzenie, że to media gaszą światło i to jest prawda, ponieważ teraz dopiero właśnie i dziennikarze będą montować materiały, będą spisywać relacje. Tutaj mamy biuro prasowe, czyli miejsce, gdzie dziennikarze mogą pracować przed meczem, w trakcie meczu i po meczu. Mówię cicho, ponieważ oczywiście każdy jest skupiony na swojej pracy. Jutro robienie przeglądu prasy będzie czystą przyjemnością i mam nadzieję, że tak będzie już po każdym meczu w tym sezonie. Dobra, dzięki bardzo. Dzięki, Arty. I mixzonę. Jeszcze trener się zagubił. Tak. Tam już trwa bal.